HP 255 G9. Niezawodny laptop, który połączy Twoje potrzeby zawodowe i rozrywkowe. Sercem tego laptopa jest procesor AMD Ryzen, który zapewnia szybkie i płynne działanie. Wybierz odpowiednią ilość RAM, 8, 16, a nawet 32 GB dla pełnej wydajności w każdej sytuacji. Szybki dostęp do plików dzięki dyskom SSD. Wybierz spośród wersji 512 GB, 1 lub 2 TB. Nowoczesny system Windows 11 ułatwi codzienną pracę i pozwoli w pełni cieszyć się rozrywką. HP 255 G9 to laptop, który łączy nowoczesny design z funkcjonalnością. Waga poniżej 2 kg, pełnowymiarowa klawiatura i 15,6 calowy ekran Full HD sprawiają, że jest idealny do pracy i zabawy. Wybierz swoją wersję i kup HP 255 G9 już teraz na ale.pl.